Dzień dobry, Piotr Tomczyk, witam wszystkich bardzo serdecznie. Pogoda nam nie straszna, jesteśmy w skansenie w Kwiatkówku. Idealne miejsce, aby połączyć średniowiecze ze współczesnością. Eksplorujemy. Łęczycka Zagroda Chłopska, czyli skansen w Kwiatkówku. To miejsce żywe. Są tu organizowane warsztaty, spotkania z twórcami ludowymi. Dzieje się też rzemiosło. W tych oto obiektach, które są z reguły rekonstrukcjami, ale są też starsze elementy w kuźni czy w olejarni. Głównym wszak bohaterem miejsca jest jego strażnik, czyli ponad 200-letni wiatrak Koźlak. Taka gratka zdarza się raz naprawdę na jakiś czas. Słuchajcie, ruszamy z posady tego naszego bohatera w Kwiatkówku, czyli wiatrak. Ach. Jeszcze go. I idziemy powolutku. Tak wyglądała właśnie praca młynarza parę ładnych lat temu. Skansen etnograficzny Łęczycka Zagroda Chłopska. W sieni od razu zapach chleba. Raz w tygodniu w tym piecu chlebowym wypiekano chleb. Tutaj z kolei beczka do kiszenia kapusty, mała taka szatkownica. Na jesień w tych dębowych beczkach układano kapustę i ją kulosami, giczołami umytymi deptano. Pamiętam jeszcze takie akcje ze śródmieścia Łodzi z lat 70. Ta izba inscenizowana na lata 20. wieku XX. Centralnie postawiony stół, tutaj się spotykał gospodarz z nauczycielem, księdzem oczywiście, wójtem lub sołtysem i radzili o rzeczach ważnych. To już taki nowszy dom, bo zwróćcie uwagę, że mamy tutaj już kaflowy piec. A co w kuchni?
Och, jakie piękne gliniane klepisko tutaj w kuchni. Właśnie tutaj koncentrowało się całe życie rodziny. Zimą, jesienią, wszystkie pory roku siadali, gotowali, gaworzyli. Skansen to obiekty głównie zrekonstruowane z końcówki XIX i XX wieku, ale są też oryginały ponad 200-letnie. W tym roku skansen obchodził swoje 10. urodziny. Idealnym sposobem, aby dostać się ze skansenu na grodzisko, albo odwrotnie, jest ta oto stylizowana, drewniana, średniowieczna kładka, która prowadzi przez bagniska nad Bzurą. Będąc w Łęczycy koniecznie trzeba odwiedzić to miejsce, Park Miejski. Słuchajcie, prawdopodobnie z końca XVIII wieku. Wierzycie? To jeden ze starszych parków w Polsce. Zawsze była tutaj sieć kanałów. Nie ma dokładnych planów, ale są opisy w pamiętnikach. Do tej pory te kanały zostały i są tutaj obecne. W latach 70. XX wieku nawiedziła park duża powódź. Wycięto prawie 700 drzew, ale 8-9 lat temu rewaloryzowano ten teren i nic tylko przychodzić tutaj teraz, oddychać i chłonąć. Zamek Królewski w Łęczycy został wybudowany w drugiej połowie XIV wieku przez Kazimierza Wielkiego. Ale bywali tutaj również Władysław Jagiełło, Kazimierz Jagiellończyk i Zygmunt III Waza. Jagiełło był tutaj 36 razy, wyobraźcie sobie. Zamek niekiedy palił się, niekiedy go odbudowywali. Na przykład ten oto dom nowy powstał dopiero w XVI wieku. W połowie XVII wieku Szwedzi totalnie niszczą Rzeczpospolitą. Setki miast i wsi z dymem. Ponad 150 kościołów, jeszcze więcej zamków i pałaców w ruinie. Ten zamek też ma pecha. XVIII i XIX wiek to w sumie pozyskiwanie cegły z tego obiektu. Odbudowa między rokiem 1964 a 1975 przyniosła w końcu efekty. Odbudowano pierzeję zachodnią, bramę, dom nowy i ten oto korytarz w przejściu między murami, którym właśnie maszerujemy.
Założone w 1949 roku Muzeum w Łęczycy posiada ponad 12 tysięcy eksponatów. Sztuka, historia, archeologia, etnografia, przyroda. Głównym walorem tych oto sal jest leśny, dawny opiekun zwierząt, patron myśliwych, Boruta po prostu. Boruta pochodzi z Łęczycy, ale w tych salach mamy ponad 400 eksponatów, przede wszystkim rzeźba, związana nie tylko z Borutą. Popatrzcie, tu na przykład jedyne wyobrażenie strzygi, ale mamy też topielice, południce, świcki, mierniki. Jedyne takie miejsce w kraju. Nieoceniony Oskar Kolberg w swych dziełach zebranych tak pisał o mieszczaństwie i szlachcie z Łęczyckiego. My tutaj musimy swoich ofuknąć i nawet w mordę huknąć, poswarzyć się i przecherać. Ci z Sieradza mówili, że w Łęczycy to piskorze mieszkają. Z kolei piskorze mówili, że to kołtuny w Sieradzkie. Jeżeli tylko padło słowo piskorz, taki nobilitowany tutaj z Łęczycy od razu demeszką szlifowaną stali dalmacyjskiej na łby sieradzkiej nie żałował. I ta narowista szlachta za karę tutaj w wieży, jesteśmy w wieży zamkowej, spuszczana była te kilkanaście metrów na linach albo za pomocą drabin schodzili tam do tego zatęchłego, wilgotnego lochu, aby zasłużoną karę ponieść. Zamek Kazimierzowski w Łęczycy, siedziba muzeum, to ostatni punkt naszego dzisiejszego programu. Dla każdego coś dobrego. Jest historia, archeologia, etnografia, przyroda, legendy i demonologia nawet. Warto odwiedzać, warto przyjeżdżać. Trzymajcie się, do następnego.